Nazywam się Anna Wojnar, pracuję w Uniwersyteckim Szpitalu Dziecięcym w Krakowie. Zajmuję stanowisko zastępcy dyrektora do spraw zarządzania jakością i organizacji opieki nad pacjentem. Tematem mojej pracy doktorskiej była współpraca pielęgniarki pediatrycznej z rodzicami dziecka, lekarzami i diagnostami laboratoryjnymi. Wieloletnie doświadczenie w pracy w szpitalu pediatrycznym oraz przekonanie, że rola pielęgniarki pediatrycznej w zespole terapeutycznym jest szczególna, a zarazem bardzo trudna, było powodem, dla którego postanowiłam zbadać, jak ta współpraca pielęgniarki z członkami zespołu terapeutycznego wygląda. Ponieważ rodzic wraz z chorym dzieckiem, który trafia do szpitala, narażony jest na duży stres, a pierwszy kontakt w szpitalu ma z pielęgniarką pediatryczną, to od niej zależy w dużej mierze, od jej postawy, poczucie bezpieczeństwa zarówno dziecka, jak i rodzica. Od jej postawy zależeć będą również budowane relacje z personelem medycznym, które będą miały istotny wpływ na cały proces leczenia. Ponieważ bardzo interesuję się koncepcją Family Centered Care, czyli opieką skoncentrowaną na rodzinie, w swojej pracy najwięcej miejsca poświęciłam właśnie tej relacji pomiędzy pielęgniarką a rodzicami chorego dziecka. Patrząc tak troszeczkę historycznie, miałam okazję rozpocząć swoją pracę zawodową w czasach, kiedy to chore dziecko było w zasadzie całkowicie zdane na personel medyczny, czyli na pielęgniarki i lekarzy. Rodzice mogli odwiedzać swoje dzieci tylko w wyznaczonych godzinach. Obserwowałam te reakcje dzieci chorych po wyjściu rodziców, które bardzo często płakały, były smutne, tęskniły, wielokrotnie były znudzone. My, pielęgniarki, starałyśmy się im poświęcić jak najwięcej czasu poza wykonywaniem wszystkich tych procedur medycznych. Niemniej jednak na pewno nie byłyśmy w stanie zastąpić dzieciom rodziców. Na szczęście ta sytuacja w latach 90. się zmieniła. Rodzice otrzymali prawo do całodobowej obecności i towarzyszeniu dziecku w szpitalu przy chorym dziecku. Więc pielęgniarki pediatryczne stanęły przed nowym, w sumie bardzo trudnym wyzwaniem związanym z tym, że musiały się nauczyć budować relacje z rodzicami chorego dziecka. Nie był to proces łatwy, dlatego że jakby akceptacja tej stałej obecności, akceptacja pielęgniarek stałej obecności rodziców powodowała, że pielęgniarki pracowały cały czas w towarzystwie rodziców. Wszystkie procedury były wykonywane w ich obecności. Wymuszało to na pielęgniarkach poświęcenie więcej czasu na przekazywanie rodzicom informacji. Dlatego też ten proces jakby budowania relacji nie był łatwy. Na szczęście dzisiaj nie ma już sporu co do zasadności obecności rodziców przy chorym dziecku. Cały personel, w tym pielęgniarki pediatryczne, doskonale wiedzą, jak ważną rolę odgrywają rodzice w szpitalu podczas hospitalizacji. Wiedzą, że rodzice zapewniają dziecku bezpieczeństwo, organizują wolny czas, są źródłem informacji, doskonale odczytują potrzeby dziecka i tutaj rodzice są bardzo ważnym członkiem zespołu terapeutycznego. Jak pokazały wyniki moich badań, jest jeszcze dużo do poprawienia w zakresie budowania tej relacji, chociażby z powodu tego, że role rodziców w szpitalu nie są jasno określone. Trzeba je doprecyzować, ale współpraca generalnie układa się dobrze. Mam nadzieję, że wyniki mojej pracy <clears throat> posłużą do podejmowania dalszych badań w celu poprawiania relacji pielęgniarki pediatrycznej z członkami zespołu terapeutycznego i będą taką inspiracją do promowania koncepcji Family Centered Care, która jest najlepszą praktyką stosowaną w szpitalach pediatrycznych w krajach rozwiniętych na całym świecie.